W naszych peregrynacjach środkowoazjatyckich przyjechaliśmy do Tadżykistanu, przekroczyliśmy granicę Uzbekistanu z Tadżykistanem.
Tajikistan graniczy z takimi krajami jak od południa Afganistan i to jest najdłuższa granica, bo ona liczy 1200 km. Następnie od północy i zachodu to graniczy z Uzbekistanem, od północnego wschodu z Kirgistanem, a od wschodu z Chinami. A Chińczycy teraz budują tam tunel, także mają w tym roku ten tunel ukończyć i będzie ten przejazd łatwiejszy. A i druga przełęcz, która się nazywa Anzob, też ma powyżej 3000 metrów, więc Irańczycy w zeszłym roku oddali do użytku tunel, ale no my będziemy przez niego przyjeżdżać, ale on jest no, w dość takim kiepskim stanie wybudowany, więc wygląda tak, jakby był już od razu stary, ciemny i taki pełny wody.
Jesteśmy w Tadżykistanie, w północnej części, w Chodżencie, na placu Registan. Piaszczystym plac. Ta nazwa oznacza góry. Ponad 90% Tadżykistanu to góry. Plac Registan. Registan Pandżabe, czyli piaszczysty plac czwartkowy. Mauzoleum Samanidów z XII wieku
Więc trwa budowa nowego.
oraz meczet piątkowy z początku XX wieku. Syrdaria przepływająca przez Chodżent, spływająca z gór Tian Shan, płynąca przez olbrzymią część Tadżykistanu, Uzbekistanu, wpada do Morza Aralskiego, do Jeziora Aralskiego. Właściwie do tego, co pozostało po Morzu Aralskim. Została skradziona Jezioru Aralskiemu, zamieniona na bawełnę. Ale tu jest potężna. Środkowa Azja, miejscowość Chodżent. Dawna nazwa Leninabad. Jeszcze te nazwy tutaj czasem się pojawiają na napisach. W Chodżencie Muzeum Historyczne Sogdińskiej Oblasti, rejonu Chodżentu. Timur Malik, obrońca przed wojskami Dżingis-Chana z XIII wieku, lokalny heros.
Timur Malik. Motywy perskie z Persepolis. Przodkami byli Ariowie. Sala przedstawiająca życie Aleksandra Wielkiego, poszczególne etapy jego życia. Są to mozaiki wykonane z marmurów znalezionych w Pamirze. Macedoński Aleksander na swoim koniu Bucefale. Tutaj pokonujący króla perskiego Dariusza. Bitwa pod Gargamelą. Ślub z Roksaną, księżniczką. A tu na dole, na podłodze jest mapa. Półwysep Arabski, Suza, Ekbatana, Persepolis, Pasargady, Buchara, Samarkanda. Najdalsza Aleksandria, czyli dzisiejszy Chodżent, w którym się znajdujemy. Bardzo ładne dzieło. Mozaika marmurowa, wielokolorowa. Półwysep Arabski, Zatoka Perska. Bardzo ciekawe muzeum historii tego rejonu Tadżykistanu, Chodżentu. Budynek nowy, ale wybudowany w stylu dawnej fortecy z XIII wieku. Taka forteca była na wyspie, gdy Dżingis Khan próbował podbić Chodżent. Obronił się Chodżent.